Hej, dziś Wam pokażę mm, same quizy kropka p l. Tu wybrałam, którym wielkanocnym zwierzątkiem jesteś i teraz tak. Który kolor kojarzy Ci się z Wielkanocą? To tutaj jest zielony, żółty, biały, niebieski, fioletowy, brązowy. Najbardziej zielony. Wolisz spędzać czas w domu czy na świeżym powietrzu? Mm, Tutaj to już chyba na świeżym powietrzu lepiej, bo zawsze jestem. Wybierz zieloną roślinkę. Bukszpan, rzeżucha. Rzeżucha. Co potrafisz sam stworzyć? Co potrafisz sam stworzyć ozdoby świąteczne? Sama. A jest jeszcze? Nie, nic. Nie, nie wiem. Nie wiem. Lepiej. Wybierz ozdobę wielkanocną. No to tak, najlepsza. Największa ozdoba z Wielkanocą to mi się kojarzy. O, tu coś takiego. Jakieś takie gałązki z, z jajami, pisankami. Czym planujesz oblewać najbliższy wlany poniedziałek? Najbliższy wlany poniedziałek. Hmm. O, pistoletem na wodę. Gdybyś był wielkanocnym zwierzątkiem, co byś wolał? Siano. Ym, czy lubisz wiosnę? Tak, to moja ulubiona... <coughs> Tak, to moja ulubiona pora roku. Tak, lubię. Średnio. Nie lubię. Średnio.
Baranek! Barankiem. Jesteś wielkanocnym barankiem z łatwością. Y, zawierasz przyjaźnie, jesteś delikatny i wrażliwy. Bardzo łatwo cię zranić. Z trudem przyjmujesz krytykę od innych osób. Aha, czyli że jestem wielkanocnym barankiem. O, pokażę, zobaczę. Jak sobie. Dobra, pa!